Dzień dobry, dzień dobry. Ej, to miał nóżek.
<laughs> Kiepsko.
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 Ej, trzeba wstawać, trzeba wstawać, śniadanko.
No wiesz, nie swoje łóżko.
Co?
Nie swoje łóżko.
To nie swoje, no nie swoje, no.
Jeszcze ty tak chrapałeś. O, jedzie tutaj ciągnie. Tak powiem, że tak nie chrapałeś, jak wtedy rano jeździliśmy. Nie, teraz jest ładnie. Co chłopie?
No cóż, gorąco było, duszno.
Gdzie?
O Jezu, tutaj to wiesz, jak się pociłem. O Jezu.
No i co zrobiłeś?
No co, no spałem.
Jest łóżko?
Dobra, ogarniamy się. Czas jakieś śniadanko sobie zrobić, co? Jeszcze nie wiem, jak to będzie na dworku. Trochę wieje. Ale zobaczymy.
Zjadasz?
Może się uda. Co?
Jajka?
Poczekaj, najpierw masełko się rozpuszcza. Ze szczypiorkiem takie specjalne masełko. Nie no, damy radę chyba, wiesz, ojciec?
Znaczy chodzi ci o ten płomień.
O płomień, no. No całkiem dobry idzie.
A to jest maksimum już?
To jest maksimum niestety.
No tak.
Właśnie dlatego tak ci mówiłem, że
Dlatego. Chodziło ci o to ciepło, tak?
które da.
Które się nie rozwieje.
No, wiesz, no na dworku będzie trochę dłużej.
Aha.
Na pewno, chyba że
No, jak jest schabowego tutaj tego, to też potrwa.
trochę tu zasłonimy.
Zacząć smażyć.
O. Ja bym chciał schabowego?
No, to z 15 minut.
<laughs> Jak może i nie pół godziny.
A że pół godziny nawet? <clears throat> To jeden tutaj wejdzie. Mało tej soli.
Poczekaj, przecież jeszcze do jajec pójdzie.
Dobra, potem sobie dosolę.
No właśnie, to ojciec lubi sobie dosalać.
A powiedz mi,
A co? No masz tutaj.
wody, a garnek? Nie, garnek.
Jaki garnek chcesz? Jeszcze sobie przyprawimy troszkę.
Gdzie to się kładzie?
Co mówisz?
Gdzie to się kładzie, żeby sobie ręce umyć?
Ty, już ci... Tak, tak ma lecieć.
Nie szkoda? Nie szkoda ci?
Czy mi szkoda? Może i szkoda, ale nie ma miejsca.
Wyczyszczony samochodzik.
No to staraj się dobrze umyć.
No, to tylko woda.
A to tylko wodę? Przecież w drzwiach masz ten płyn. W drzwiach.
Nie.
W drzwiach. Z przodu.
No widzę.
O.
A, ten.
O. Tam masz płyn do rączek. <laughs> Dobra.
Nie.
Jest, Maciej gotuje. Zobaczymy, czy się w ogóle to wszystko.
Tatuś się myje.
Co? Tatuś się myje.
Tatuś się myje.
Tak. Niech się myje.
Bierze prysznic.
No, kiedyś tak robiłem prysznic.
Ale to na samochodzie.
Nie. W Dafie jeszcze robiłem tak, że tam na tej, na
Nie.
Schowku otwieranym, zablokowywałem na górze i normalnie na tym, na parkingu majty w dół i szło się.
Tak?
Trzeba sobie radzić, no nie? Trzeba sobie radzić. No, Maciej gotuje. Spróbujemy, co tutaj z tego wyjdzie. Już kawka jest. Jajeczniczka jest. Tata wpierdziela, aż mu się uszy trzęsą. <laughs> Jest, no, tobie.
Komu?
Śniadanko już zjedzone, elegancko, pozmywane. Tylko że rzęzi jakaś magnuma. No tak to jeszcze. Kawunia. Summa summarum nam już czas 9 godziny poszedł. A my w sumie też na Herszprungu stoimy. Z tego względu, że powiedziałem ojcu, to lepiej mieć <clears throat> nockę przespaną.
To.
No ja sobie powiedziałem, lepiej mieć nockę przespaną.
Miałem czy nie miałem?
Lepiej mieć nockę przespaną, niż dojechać do samego, kurde,
Lepiej mieć. A nie, lepiej. Nie no, lepiej się śpi w nocy na pauzie niż w dzień.
niż w dzień.
To bez dwóch zdań.
No, a tak to mamy już 8:30.
Bez dwóch zdań.
8:30. A jakbyśmy dojechali do tego, do Hamburga, to jeszcze byśmy spali, albo już się budzili powoli. Już byli niewyspani. No tak to Herzsprung i tak z Herzsprunga dojedziemy wszędzie. To raz. Dwa, że wyspani. Gorąco było. <clears throat> Gorąco w nocy było.
Znaczy jak dla kogo?
16-17 stopni. Co?
Jak dla kogo?
Dla mnie było gorąco.
Gorąco. Dla mnie było akurat.
A.
No.
Ja lubię zimno.
Lubię zimno.
No.
O, zrząda.
Dmucha.
No zrząda.
Dopijemy kawę i jedziemy. Powiem wam, że tak teraz, kurde. Czekaj, ile, kiedy to już nie jeździsz, ile ze mną do Hamburgu?
Do Hamburgu na tą drugą stronę?
No, ogólnie. W Hamburgu kiedy byłeś ostatni raz?
Czekaj, z 10 lat temu?
No, 10 lat temu? Będzie.
10?
Będzie.
Albo więcej.
Przecież ja jestem żoną już 10 po ślubie. Ponad.
No to nie, no to przed ślubem jeździłem po prostu.
No to jeszcze więcej. No to jeszcze przed ślubem jeździli.
No to z 10 lat.
No. I właśnie tata właśnie przypomina sobie te tematy. Właśnie tam wcześniej na tym skrzyżowaniu staliśmy.
Poznaję.
No i poznaję, tam był jeden magazyn.
Poznaję.
I właśnie mówi, że tutaj się skręcało gdzieś. No ja mówię, no tak. Skręcało się. Jak jeszcze plandeką jeździliśmy.
No tak, bo plandeką to jeszcze dawniej, jeszcze wcześniej.
No, Magnumka.
Magnumką to jeszcze wcześniej, to wiesz, to już więcej niż z 15.
Magnumka była.
Może z 15 lat, tak.
15?
No, może być.
Nie, no przecież Natalię znałeś już.
To jeździliśmy?
Tak.
Tak, a no tak, w sumie. No i właśnie przypomina, że tutaj sobie jeździliśmy, tam były 4 magazyny.
Też się skręcało tam dalej.
No, 4 magazyny, właśnie się pytał, gdzie jest ten Wojtek, czy jeszcze istnieje, właśnie ten, który od niego robotę brałem.
No.
Ale ogólnie tak jak patrzysz, to się nic nie zmienia, no nie, na razie póki co.
No nie, no nie.
No właśnie.
Drogi nie zmienią przecież.
Nie, drogi nie zmienią. Chyba tylko tyle, że mogą wyremontować.
Drogi nie zmienią. No.
No, mogą wyremontować.
Myślę, że jest inny asfalt.
Asfalt? Nie.
Nie? Ten sam cały czas?
Jest ten sam, cały czas ten sam tutaj. Tylko że widzisz, tu są stawki remontowane, nieremontowane, więc spoko loko.
No to... No, to znaczy, że tak jak wszędzie.
Ta.
Tam, że taki jakiś dziki rozjazd był, nie? Taki dziwny rozjazd będzie.
No tak, rozjazdy będą, no.
Dość ciasno będzie.
Ciasno?
Nie?
Nie wiem. No i tutaj też jest, zjeżdżało się, bo tu jest taki objazdowy, że można było z światła do światła przejechać.
Też się tak. Tak, tutaj też się skręcało.
Tutaj też jest jedna spedycja, co brałem od pani.
Tak. Taka ładna kobitka była. Tak? No, taka mówiłeś, że fajna.
No. No, fajna, fajna.
A ładniejsza córka.
Nie, córki nie było.
Nie było córki? Nie miała córki?
Nie.
Czy syna?
Syna ma.
A, syna miał.
Syn, no.
Syna.
<laughs> Syn ładny. <laughs>
Syna. No wiesz, coś z ładnością było.
Tak, poczekaj, on miał... Kurde, Michał. Michał, a ona... Nie będę mówić nazwiska, ale poczekaj, Małgorzata.
Blondyna.
Gosia. Małgosia.
Blondyna, tak?
Tak, nie.
Cabrio jeździła? Cabrio. Nie cabrio?
Nie.
Mercedesem?
Nie, jak kiedyś to jeszcze jak Wojtek pracował w jednej spedycji, to tam była też Gosia i jeździła cabrio. Tylko wtedy co tam staliśmy, wtedy tam na tym, pod magazynem, pod biurem u Wojtka. Kojarzysz? Takim białym jeździła cabrio.
Mi się wydaje, że czerwone, może białe, ale wiem, że cabrio w Mercedesie.
Biały chyba miała. No, coś takiego było, no. Coś takiego właśnie było. Nie inaczej, nie inaczej. O, ale przegrzałeś.
No wiesz, ostro, ostro w garach się
No i tutaj się zjeżdżało, no nie, tam na górkę, do Wojtka. No tak, ja tam jeżdżę na Progeko, to tam zamiast ja, tam się jedzie na Progeko, tak.
Gdzie? Tutaj? No ale ja jeszcze znam go, jak jechaliśmy potem
To był gdzie indziej Progeko.
po kanale takim, żeśmy tam wjeżdżałeś wysoko. Taki był Wieżowiec, który miał być zrujnowany.
Nie, to tam do Adam Górka.
To już tam go nie ma. Tam mieli coś zasypywać chyba, coś mieli zasypywać go.
O, niszczyć, niszczyć, tak.
Zasypali? Ale ten kanał zasypali już?
A, wtedy tam na tych magazynach u Wojtka, tak, zasypali, tam jest kanał już, tam jest, tam.
Tam było masę kawy przecież, tam kawą handlowali.
No, kawę, no, magazyn kawy, no, był, no, zgadza się, zgadza.
Ło. Całe wory.
Tak, ale nie, Progeko to jest ten kontenerowy, więc jak ja skręcam na Progeko w prawo, to jeszcze się jechało prosto, no, do Wojciecha i się skręcało w lewo.
Mhm.
No. Kurde, tych świateł.
No dużo, dużo. To wiesz, dużo zjazdów jest.
Znaczy, kurde, też tak pipowato jadą, kurczę, no. Jeszcze zielone mamy, ale no, już czerwone, już dupa. Stój. Już czerwone mówię. No. Ogólnie to powiem ci, że nic się nie zmieniło, tylko jak się zrobiło te wolnocłowe, raczej brak strefy celnej, to się wszyscy porozpierdzielali po różnych częściach Hamburga. Tam, gdzie było miejsce na składowanie. No.
No nie no. Zupełnie w inne punkty teraz jeździmy, nie? Teraz będziemy jechali zupełnie.
No nie, teraz to tylko masz porty, tak?
Tylko masz porty.
Terminale, no.
A wtedy do portów nie wjeżdżaliśmy? Nie, chyba nie.
Nie, jak plandeką jeździliśmy.
To potem Dafem, Dafem.
Potem dawem jak kontenerem, no, będziemy jechać. Jak kontenerem jeździliśmy, to tak, to tylko było CTT, Eurogate, CTB, WK i CTA. W tych jeździliśmy. Potem najwyżej zdejmowaliśmy w jakichś tam magazynach, terminalach te puste kontenery. No.
O, no tak.
Jak był Eurogate, raczej jak był ten Evergreen, to zawsze na WK się jechało zdawać kontener. Pusty. No.
Tu jest ten kanał?
Który?
Tutaj, co to jest?
Też jakiś kanał Elby, no poczekaj, bo tam się chce wpakować.
Też jakiś kanał.
O, to jak widzisz tutaj ten terminal Libert, no nie? Poczekaj, dobrze mówię? Nie, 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 kurde. Ty, tutaj coś zmienili też? Już jest Libert? Tak. No to tutaj, gdzie są te nowe magazyny, to tam był dalej, przecież była właśnie ten magazyny. No. I to wszystko rozrujnowali.
Chyba nie.
No.
Ale to znaczy zrujnowali i pobudowali, czy jest czysty plac?
Nellstrasse, tak zwane. Nie, jest zrujnowane po prostu. Czysty plac. Ulica Nilstrasse. Nilstrasse, coś takiego było. No nie? Pamiętasz, że zawsze mówiliśmy, ale jedziemy jak coś, jedziemy do Nellstrasse na odpoczynek.
Jest.
No.
No, wtedy te odpoczynki to były takie...
No co, mieliśmy dużo godzin do odpoczynku.
No dużo, za dużo.
No, potem o 5:30 się wstawało po to, żeby na 6 dojechać na magazyn. No. Trochę tych magazynów się jeździło też przez raczej przez Wisielca przejeżdżaliśmy. Tam do H... Poczekajcie, jak to tam się był, jak on się nazywał? IGS-a, do IGS-a. No, więc...
Więc tak to było, kurczę. Były to czasy, piękne czasy. Dobra, ktoś dzwoni, odezwiemy się później. Siemano!
Przemyty są robione.
No, patrzcie, co tutaj się dzieje. No, pokaż co ma dla swojego pracodawcy, widzicie? Tak się kupuje.
Czekam na premię.
<laughs> Tak się, kurde, zobacz.
Co to jest? Co to jest?
Taka wódkę miał na tego, na 50.
Chrys.
Dobry.
Cześć, witam.
A co, wchodzisz?
Nie, no nie. Na dwór idziemy, nie?
No idzie.
Jak to się czyta?
To jest ukraińska?
Chorytyca?
No.
No. Widzisz? Jaka złota.
Ciekawe co w środku.
No wódka.
Rozpijamy?
Puste.
Puste. <laughs>
Rozpijamy? Możemy podobno, tak?
Tak.
Po kielichu nic nie będzie.
Nie, po piwku. Chcesz koronkę?
Nie chcę.
<laughs>
Ty pijesz?
Zejdź, bo kurde, bo ja będę miał ciężko.
O!
A! Trzymaj to. Mam taki jeden pusty na razie, póki co.
Kurwa.
O Jezu. Później ci dam więcej.
One są takie cienkie czy zużyte?
Zużyte, kurde. Wiesz co, podcierałem nimi tyłek. To jest. Jezu, ale napierdziela.
No to właś, właś, właś.
I co tam, panie?
Ciepło.
Ciepło, no.
Ja je.
Ale też się wysterowali, co?
Tak.
Na 15 może dopiero zdać. No zobacz, jak ja idę, kurde, jak kaczka, widzisz?
Ja. No widzę.
O jest, poczekaj.
Ja nie będę mówił, bo zaś Martyna będzie mówić na filmiku, że...
<laughs> Że...
Nie no, ogarnia się temat.
Plomb.
Właśnie.
Iść. No i dobra.
Nadadzą się.
Co?
Nadadzą się.
No nadadzą się, nadadzą. Kurde, jednak drżę trochę. No, powiedział mi, że Jarosław ma mieć, nie?
Na którą ty właśnie masz?
Co?
Jarosław?
Nie, no drugą chyba, bo jak ty powiedziałeś, że we wtorek.
Poniedziałek. A z poniedziałku na wtorek. Znaczy we wtorek.
Prawdopodobnie, no.
Ty się wymyczysz.
Prawdopodobnie.
Klucze muszą mogę być, czy nie? Czy wyjąć?
A idziemy gdzieś?
Nie, nie, może zamknij się czasem.
<laughs> Ja zawsze w okno otwarte zostawiam.
No to masz zostawione okno, no to zamknij.
Dobrze jest.
Dobra.
Zamknij, zamknij.
Tyle? Czy w krzaczory?
Wiesz co, to tam masz tricht, no nie, tam wchodzisz.
Aha. Aha.
Przed barem skręcasz w lewo, będziesz miał takie szklane drzwi, przechodzisz przez te szklane drzwi i w prawo. Tylko poczekaj, muszę dać ci z 50 centów.
Aha. Tam płatne?
Ale tam jest tylko ten talerzyk.
Ale krzaczory są przecież.
No talerzyk, ale też czasami stoi i patrzy.
Ty, ale krzaczory są.
No to jak chcesz, to idź tam za ciężarówkę.
Przecież kuźwa.
No ta.
O, będzie płacił plastiku, kurwa.
Człowiek ta. Mieszka w budzie, je z miski i sika na koło. <laughs> A daj.
Coś jeszcze było.
Co takiego?
Nie pamiętam jak to jest. To jest beat. To jest beat, kurwa. A nie, to Turcji zajebano.
Bik? Turecki bik. Dobra, słuchajcie, tutaj posiedzimy chwilkę. Niech Martyna da wiadomość, że jednak jedziemy pobierać. I będziemy je ruszyć dalej.
Ja muszę złożyć to gówno.
Nała. Spoko, dobra. Pogadali, pogadali. Fajkę spalili. Jedziemy dalej, no. My jedziemy. Dawid, no niestety. Musi czekać do 15. Co najmniej. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No my mamy skarbimierz. Oczywiście Martyna myślała, żebyśmy my załadowali skarbimierz i pojechali do domu. Ale summa summarum Jarosław jest, kurczę, z poniedziałku na wtorek, coś takiego. Jeszcze nie wiem dokładnie o której godzinie, ale coś tak mi Dawid przekazywał, to tak coś tak ma być mniej więcej.
Wow.
Nie, nie wypadnie, tatuś, nie wypadnie.
No ale...
Nie wypadnie. A my jesteśmy właśnie pod siódemką.
Prosto?
Przy Shellu. W prawo.
Prawo.
W prawo musisz. I do państwa policjantów musimy dojechać, bo kierują ruchem. O Jezu. Dobra, pojedziemy się załadować do CCIS-a w takim razie. Dobra, niech się chłodzi. Popili, znaczy pojedli, popili kawę, ale zjedli tyle.
Pili kawę.
Śmiej się, ojciec. Przecież ojca wszystko. Mówi, a syp! Kurde, tego makaronu do spaghetti.
No bo byliśmy bardzo głodni.
Syp! No, syp!
Syp.
<laughs> To by się dół ugotował, a góra nie, bo cały czas wpychanie, wpychanie, wpychanie. A jak odsadziłem, to gdzieś tyle brakowało w 3-litrowym garze, no nie? Jeszcze do tego sos.
To.
Ale pokonaliśmy to. Pokonaliśmy, kurde, czy nie wiem, czy to jest tego, znaczy nie, świętować, czy nie świętować?
Dobre, dobre.
Czy to głupota, że aż tyle zjedli?
Znaczy zobaczymy, może nas utrzyma do końca dnia.
No na pewno, na pewno. Jeszcze jest granica, na granicy stop.
Chyba że gdzieś na jakiegoś hot doga. Na co nieco.
No granica jeszcze jest.
No za 4,5 godziny. Nie, za 4.
Za 4,5 godziny będziemy.
No, a co będzie koniec będzie? Nie no, nie będziemy głodni jeszcze, coś ty.
Co? Jeszcze, o, już się sobie załączyły.
Hot dog.
Ale zobaczcie, jaki debil, kurde, stanął jak pizda. Może tak przeklnę. Zobaczcie.
Brawo, bij.
No w prawo muszę bić.
Dobra, no jedź, jedź.
Wolne?
Stoi, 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 stoi. Jedź.
No to mówisz wolne, czy jedź?
Nie, bo ruszył akurat, czekaj, czekaj, poczekaj, czekaj, czekaj.
Czy stój?
Poczekaj, czekaj, czekaj. Teraz się.
No oczywiście, kurde, zatrzymam się. Jak najszybciej się dało.
Dobra, dobra.
Już mogę?
Aha.
Wybałuszył nogi do góry. O, i widzicie?
O, o.
I pauzę robi sobie. Skurdon, pieprzony.
Dobra.
Przepraszam, że tak będę bluźnić, ale... Ej, nawet z podniesioną ośką by się, kurczę, ten...
Też no, tak powiem ci, że tego.
Ta, poczekaj.
Chyba że sama się podniesie po jakimś czasie. Dobra, mniejsza z tym. Bo takie szybkie trzy puknięcia na zaciągniętym ręcznym się opuściła.
No i
Dobra, to tam kurde, jedna ośka w tą czy w tą.
chodzi.
Idzie do góry?
Nie, jedzie.
Chodzi. No, to się tam.
Bo to musi być zaciągnięty.
Może się kurde.
Zaciągnięty musi być?
Raczej to tak sprawdziłem przy zaciągniętym, wiesz? I to działa przy zaciągniętym. Chłodzi się to.
Chodzi się. No dobra, nie, okej.
O Jezu, kurde, no ciężko jest, naprawdę mi bardzo ciężko. Dajcie mi tutaj miejsce.
Nie no.
Kurde, jak jesteście ułomni, naprawdę słabi.
No bo on ruszał. Myślę, że jest pełny jest.
A mam to gdzieś, że ruszy. Ale mówię tutaj, że wiesz, ten zwalniał niż przyspieszał. Ale dobrze, że akurat było miejsce. W bardzo szybki sposób możemy zareagować. Wyprzedzić. Jechać na polski, ustawić, kurde, wszystkie tempomaty, nie tempomaty. Oczywiście na jedną kreskę.
I idziemy spać.
90.
Idziemy spać.
Tutaj idzie spać.
Nie, myślałem, że ustawisz tempomat, nawigację i będzie jechał sam.
No, jakby był taki mądry, inteligentny, jak Tesla, czy coś takiego, to czemu nie?
No to no, a może go nie znasz.
Co, to?
Samochód może ma takie coś zmyślnego.
Nie. Nie.
No, spróbuj.
Nie ma. Nie ma, niestety, nie ma.
Puść kierownicę i idzie, zobaczy.
No już, patrz.
Niech myśli, niech myśli.
No, patrz.
No nie, ściąga go.
No.
Ściąga go.
Ale to każdy Ford. No ten pierwszy też lekko ściąga, no.
Też ściąga?
Też lekko ściąga, ale to nie wiem dlaczego. Ten ma inne opony przecież niż tamten.
No,
O kurde, no przecież może przyspieszyć, bo przecież zwolnił. No mniejsza z tym, dobra. Nie przedłużając tak za bardzo, tam już właśnie ładnie ciężarówka wyprzedza, trochę zatamowała ruch. Możemy jechać lewym pasem. Czemu nie? Zejdzie się trochę, ale się wyprzedzi.
jestem za.
Co mówisz?
Jestem za.
Jesteś za, a nawet przeciw.
Nie, tylko za.
Nie?
Tylko za.
<laughs> Okej. Dobrze, że się jakoś wyprzedza. Dobra, słuchajcie, jedziemy dalej, później się odezwę. Jaki kibic?
Bo cześć było.
No ten. Czekaj, bo się załączyło teraz 21.
Co? Co znowu? No, nagrywasz? A mi się bekło. Kurde.
Na zdrowie, na zdrowie.
Hot dog dobry był.
No.
I przyjął się.
No. Polsza wita.
Dobra, to co?
Polsza. No jedź, ojciec.
Ogień tłoki?
Ogień tłoki, jedź.
Dobra.
Ruch jest, jestem na Marszałkowskiej.
No, to jest jak cholera.
O, wszyscy po żarcie kawę.
Hmm?
W sumie my też nie byliśmy inni. <laughs> Kawa, żarcie. <laughs> Ja zaraz ci powiem.
Obżarci.
Czekaj, za tym Hermesem.
A tutaj nie możemy jechać tędy, czy tutaj musimy jechać?
No i, ale widzisz, też skręca. Jedź, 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 jedź.
No, wiem.
Przytul się. Bo zaraz się strąbi ten.
A, bo wyłączam ci te systemy.
W lewo czy prosto?
Może ci tu tędy.
Dobra.
Nie ma problemu. Którą?
I którą trajką będę jechał, to jest...
Wiesz, tutaj zawsze jest to, że możesz szybciej, bo tam z prawej strony może tylko ci wyjechać jedna ciężarówka?
Patrz. Nawet na GPS-ie masz, widzisz? Coś tam.
Co?
No. Trolki.
A, że ci pokazuje ten.
Patrz, no.
Wiesz co, poczekaj, no właśnie.
I zobacz teraz co.
Wiesz co, jedź, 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 szybciej, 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 szybciej. Dobra. Może być.
To mówisz, że on jeszcze spadł pierwszeństwo?
Małe wymuszenie. No, a jak myślisz?
No nie wiem.
Pamiętasz, jak raz to zrobiłeś? Na Inowrocławiu, raczej w Toruniu?
Kogo zrobiłem?
Przed Toruniem, jak jechaliśmy do Gdańska.
To co? To co zrobiłem?
To wiesz, ja sobie tak właśnie siedzę, bo ty jechałeś.
No i co?
I ty poszedłeś, kurde, prosto, długa.
Wymusiłem? Wymusiłem?
Ja tak na ciebie się spojrzałem, ty na mnie się uśmiechnąłeś.
No i co się stało? A co się stało? Nic się nie stało przecież.
No nic się nie stało, ale ja wiedziałem, że czy ktoś idzie, czy nie jedzie. Akurat wtedy nikt nie jechał.
Nawet nikt mnie nie obstukał. No to było okej.
Ale wiesz, prawo, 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 z prawej strony ma.
Mijałem. Zerknąłem.
Aha.
Wszystko widziałem.
Ta, się na mnie spojrzałeś jak na głupiego, kurde, o co ci chodzi?
Nie, nie, dlaczego się dziwiłem, dlaczego ty się na mnie patrzyłeś, skoro wiedziałem, że tam nikogo nie ma.
No ta, z uśmiechem, głupim uśmiechem. No ta, jasne, dobra, no. Oczywiście idź na swoje, bo ci nagrywam, tak, tak, tak. Że twoja i wyłącznie twoja racja. A dobra, co widział ja, co moje oczy widziały, to widziały.
Były zaspane.
<laughs>
Może miałeś sen.
Ech, nie dogadamy się, nie dogadamy się.
Dobra, czekaj, teraz włączam wszystkie systemy.
Dobra, no. Włącz tempomat, ustaw prędkość, zbliżenie jakie tam chcesz, czy chcesz dosłowne, czy krótkie, długie.
Krótkie.
No ale to już wyprzedzaj. Nie męcz się. Tylko jedź.
Jadę, jadę, jadę.
O, jeszcze jest wino, bo mamy którą godzinę? Pokaż się.
No, jeszcze z półtorej godziny mamy.
8 za 10. 4,5 godziny do domu.
4,5?
Tak, 4,5. Raz, dwa, trzy, cztery, no.
Żartujesz? Do pierwszej?
No.
A nie idzie przyspieszyć?
A jak? Chyba że Lufthansa sobie zaprosisz.
No więc właśnie.
Zawołasz.
No więc właśnie.
Nie sobie tutaj...
Skrzydła
<laughs> Wiesz, tak w pędzie. Niech tylko tutaj tak otworzy swoją tą.
No, nas zahaczyliby nas od góry, podniosła Hansa, czy tam nie.
My wjedziemy. No Lufthansa to raczej z tego.
Hansa?
No to są linie lotnicze.
A co? No tak, no to samolotem przecież.
Jak ci ma schwycić? O kurde, moje plecy. Jakoś wytrzymałem 4,5 godziny. Ty nie jest tam za bardzo, kurde, wieje? Na którym stopniu? Na pierwszym stopniu, tak? Wentylator?
Bo sobie zamknąłem te swoje wloty. I jest...
A, dlatego mi to jakiś...
No bo tutaj wszystko zamknięte, także jesteś tylko ty.
No dobrze, no dobrze, dobrze, ojciec, dobra.
Chcesz klimę, to masz klimę.
Ale jakoś wytrzymałem te 4,5 godziny, ale...
No dawałeś na siebie bardzo.
Co?
Dawałeś na siebie bardzo klimę. Z jednej i z drugiej.
No już idzie w górę, leci.
No.
Klimatu.
Tylko mówię, że jak włączyłem, wszedłem, to szło na mnie.
No.
Bardzo, bardzo. I ty to trzymałeś?
No, normalnie było. <laughs>
Jakbyś kurczę w zimę okno otworzył.
No.
No.
No. Nie inaczej, nie inaczej. No więc zaraz, kurde, wypiję trochę kawy, legnę się na łóżku, bo oczywiście tata też sobie jechał i drzemnął się.
O, ile?
No z pół godzinki.
Pół spałem?
No.
No, no.
Aha. Tak dobrze, tak?
No dobrze.
<laughs> No. Siedzi, siedzi i łeb do tyłu.
To się wyspa. To się wyspa.
Wyspałeś?
No, wiadomo.
No, no. Po jedzonku, pół godzinki są dla słoinki. No. Dobra, dobra. Zobaczymy, jak będzie droga, jeśli to trochę ciężej, to jeszcze jedna zmiana.
Aha, to jeszcze daj mi tej kartę ewentualnie, to będziemy jechali.
Dobrze, to poczekaj do Poznania, to jeszcze masz ponad półtorej godziny.
Ale to... Aha. Bo tam potem zjeżdżamy.
Tak, zjedziemy na tą 9 dwójkę, na starą. Już w jedną stronę pojechaliśmy, poszliśmy na bogato. Tym razem przeoszczędzimy, Żydami będziemy.
To znaczy jedziemy cały...
Ominiemy jedną bramkę.
A potem wracamy?
Tak, nie, nie, cały przez starą dwójką, wiesz? Do domu. No.
No to jedziemy do Kutna. Tak, no.
Dobra, to nie kojarz, nie czaj. Jedziemy za Poznań, zjeżdżamy na Bydgoszcz, na starą dwójkę do Wrześni, wjeżdżamy na autostradę i w kole zjeżdżamy na 9 dwójkę, tak?
Mhm. Ale...
Na starą dwójkę do Kutna.
No tak.
I potem do domu.
No zaraz, we wrześniu zjeżdżamy na autostradę?
O Jezu, dobrze. Tak.
Nie no, bo jakbyś spał, to wiesz, żebym wiedział, gdzie tak, gdzie się kierować.
Nie bój się, spać nie będę.
No, mówisz, że się położysz, a polegniesz.
Polegnę. Mówię o tobie, że spałeś.
No, to też się oko drzemnie.
Polegniesz.
To też się oko drzemnie zobaczysz.
Dobra. <laughs>
Kiedy...
Jedziemy, jedziemy.
Kiedy on wiesz, czy ma będzie.
Co mówisz? O Jezu.
A jeszcze do domu buciki jeszcze z tego.
O Jezu. Się schodzi tragicznie, bo ja mam. O Jezu. Jak się siedzi za długo.
Plecy bolą. Co tam, piesku? Dino? Woli się podrapać. No, już kończymy swoją wyprawę. Ale tata cofnął. Boże, jak daleko. Tyle miejsca zostaje. <laughs> Z reguły to ja gdzieś tutaj staję. Ale mniejsza z tym. Mniejsza z tym. Najważniejsze, że się udało. Pojechało, wróciło. I tyle. Więc trzymajcie się. Cześć.